Gdy rozpoczynamy przygodę z filmowaniem, chcemy za wszelką cenę posiadać aparat z 4K lub inny sprzęt z wysokiej półki. Niestety takie sprzęty potrafią kosztować nawet do kilku tysięcy złotych i zakup takowych może okazać się sporym problemem. Szczególnie na samym początku. Kiedy ja zaczynałem, też chciałem mieć te magiczne 4K, które zrobi z naszego filmu mega ultra super cinematic look, co zresztą nie do końca wiąże się z prawdą. No więc początkujący youtuberzy wydają praktycznie całe swoje oszczędności na lepszy sprzęt, a po zakupie samego aparatu dziwią się, że obraz nie wygląda tak, jak sobie to przedtem wyobrażali. Ja dziś przedstawię Wam mój sprzęt do filmowania, fotografii i montażu wideo, poczynając od samych obiektywów czy aparatu, aż po oświetlenie i mikrofony. I mimo tego, że nie posiadam jakiegoś tam mega pokaźnego sprzętu, bo nie jestem żadnym profesjonalistą, wiele osób prosiło mnie o taki filmik. I podejrzewam, że sprzęt, jaki Wam dzisiaj pokażę, pozwoli każdemu z Was, mimo swojej niskiej ceny, robić naprawdę fajne wideo na YouTube'a. No więc myślę, że możemy już zaczynać. No więc zacznijmy, myślę, że od najważniejszego, czyli od aparatu. Jest to Sony A6000, nagrywający w jakości Full HD w 25 lub 50 fps-ach, jeżeli chodzi o tryb europejski. Aparat ten jest idealny dla początkujących. Mimo tego, że nie posiada on 4K, to jakość obrazu, przynajmniej według mnie, jest całkiem zadowalająca. Zresztą właśnie teraz nim nagrywam, więc sami się możecie przekonać. Sam aparat udało mi się wyrwać razem z obiektywem kitowym za cenę 1000 zł. Aparat od Sony wpadł w moje ręce jakiś rok temu, no i w sumie nadal mi służy i sprawuje się całkiem spoko. No może przebieg na matrycy się nieco zwiększył, no ale tragedii nie ma. A propos matrycy, to w A6000 jest zapakowana matryca APS-C. Jest ona nieco większa od Micro 4 trzecie, jednak nie jest to to samo co pełna klatka. Ogólnie rzecz biorąc, A6000 stanowi bezpośrednią konkurencję dla Lumixa G7. Niby Lumix nagrywa w 4K, no ale jednak autofokus w Lumixie to no jest tak słaby, że trzeba ostrzyć manualnie. Właśnie dlatego zdecydowałem się na Sony Alpha 6000, która tego autofokusa ma znacznie, znacznie lepszego. W przyszłości planuję zmianę mojego aparatu na A7 III, no ale jeszcze to jest daleka przyszłość, no bo jednak A7 III trochę kosztuje. Jeżeli chodzi o obiektywy, to posiadam dwa. Jeden z nich to obiektyw kitowy dołączony do zestawu z A6000. No i jest to obiektyw 16-50 mm z przysłoną od 3,5 do 5,6.
No także dość ciemny obiektyw. Jeżeli posiadamy dobre oświetlenie, to taki zoom będzie nawet fajny do kręcenia filmów na YouTube'a. Jednakże po dość długim rozmyślaniu doszedłem do wniosku, że taki obiektyw mi nie wystarcza, no i potrzebuję czegoś lepszego. Chciałem nabyć coś, co wniosłoby jakość moich filmów na wyższy poziom, a jednocześnie jakoś mega nie obciążyło mnie finansowo. I tak oto wpadł w moje ręce Helios 44-3M, który jest niesamowity. Jest to całkowicie manualny, stary obiektyw o ogniskowej 58 mm oraz o przysłonie 2.0. Obiektyw ten daje niesamowity efekt rozmycia tła przez swoją charakterystyczną budowę przysłony. Obiektyw ten jest genialny do zdjęć portretowych, no ale jednak jego wadą jest to, że nie posiada on autofokusa. I na starcie będzie się dość ciężko ostrzyło manualnie. No ale jak się już wprawimy, to idzie nieźle. Helios posiada mocowanie M42, więc aby zamocować go na nowe bezlusterkowce, będzie potrzebny adapter. O Heliosie mam także oddzielny filmik, także tutaj macie gdzieś link w karcie. Film polega głównie na zapisywaniu światła. A więc jeżeli chodzi o moje oświetlenie, to posiadam skromny zestaw składający się m.in. z softboxa na 4 żarówki po 85 W oraz lampy Yongnuo YN 300R RGB. Samego softboxa w zestawie razem z żarówkami i statywem kupiłem parę miesięcy temu. Byłem zmuszony do zakupu softboxa, bo wcześniej oświetlałem się taką lampką biurową, no która nie zawsze się dobrze sprawdzała. Samego softboxa używam do oświetlenia kluczowego. A skoro oświetlenie kluczowe mamy już za sobą, możemy przejść do lampy RGB, której używam jako oświetlenia dopełniającego lub kontrowego. No i też czasami oświetlam nią tło. Ta lampa RGB to jeden z moich lepszych zakupów ostatnimi czasy. Kosztuje ona około 300 zł z zasilaczem, no i myślę, że jest to dość spoko cena. Posiada ona 100 diod RGB oraz 108 diod o kolorze białym, co pozwala osiągać niesamowite efekty i bawić się światłem. Była mi ona potrzebna przede wszystkim do oświetlenia tła czy postaci. Poza lampą RGB i lampkami choinkowymi posiadam jeszcze lightbox, na którym jest ułożony napis GEF. Wzbogaca on kadr i wprowadza do niego coś nowego, a przez to ten kadr wygląda o wiele, wiele lepiej. Przechodząc dalej, możemy zauważyć mikrofon Boya BYM1, czyli stosunkowo tani mikrofon krawatowy. Możemy podłączyć go do smartfona, tak jak ja teraz to robię, lub bezpośrednio do naszego aparatu. Ja osobiście nagrywam dźwięk na oddzielny smartfon, a potem łączę dźwięk w postprodukcji, no bo mój aparat nie ma wejścia na mikrofon. Mikrofon ten wymaga dość solidnej obróbki dźwięku w postprodukcji, no bo bez niej brzmi to tragicznie. Zresztą sami teraz słyszycie. Ale jak ma się już gotowe presety, to wystarczy kilka kliknięć. Przechodząc jeszcze, jeszcze dalej, to mój aparat stawiam na jakimś no-name'owym statywie z Allegro. Niby ten statyw ma jakąś tam głowicę olejową, zaś tego nie jestem do końca pewien. Z tego statywu jestem całkiem zadowolony, bo nie psuje się on przez, uwaga, 6 miesięcy. Całość, mam na myśli mój sprzęt, pakuję w plecak, najzwyklejszy jaki jest. Wiem, że są jakieś specjalne do filmowania, zaś nie jest mi taki obecnie potrzebny. Gdy nagram już cały materiał, zabieram się do montażu. Moje wideo montuję na komputerze stacjonarnym z procesorem Intel i5 7500 na pokładzie. Zdecydowałem się także na GTX 1060 w wersji 3 GB od Asusa. Na płycie głównej możemy zobaczyć także 8 GB RAMu w jednej kości. No tak, wiem, trochę mało, ale obecnie przy montażu Full HD więcej nie potrzebuję. W przyszłości przydałoby się nawet 16 GB RAMu albo i więcej. No i to już tyle ode mnie w tym materiale na dziś. Jeżeli chciałbyś więcej tego typu materiałów i recenzji, strzelaj teraz łapkę w górę pod tym materiałem. A jeżeli interesują Cię tematy filmowania i fotografii, nie czekaj i zostaw suba na kanale. Wpadaj także na moje social media, Discord, fanpage, Instagram, wszystko w opisie. No i to już koniec, dziękuję za oglądanie. Myślę, że widzimy się już w kolejną sobotę o godzinie 15. Do zobaczenia.